Dwudzieste Samorządowe Forum Kapitału i Finansów to zgromadzenie, które ma historię wpisującą się w odrodzenie polskiego samorządu. Cieszę się, że współorganizatorem tego jest pismo, z którym jestem związany, czyli pismo Wspólnota. Wydarzenia, które w tych latach się dokonywały, świadczą o tym, jak potrzebny jest samorząd, ale także jak proces odradzania się samorządu jeszcze trwa.
My nie wydajemy na jakieś abstrakcyjne rzeczy. My kupujemy usługi i rzeczy po to, żeby zaspokajać potrzeby mieszkańców. To jeżeli tej usługi nie kupimy, to pracownik tej firmy nie będzie miał wynagrodzenia, nie zapłaci podatku P I T. Jest to samo nakręcający się mechanizm, który wprowadza samorządy w bardzo trudną sytuację finansową, niezależnie od warunków zewnętrznych.
Wiele samorządów coraz więcej uwagi poświęca budownictwu mieszkaniowemu, bo jest taka potrzeba. Z jednej strony mamy problemy demograficzne, chcąc im przeciwdziałać, miasta chcą do siebie przyciągnąć kolejnych mieszkańców. Bez mieszkań tego się nie da zrobić, więc chcą budować w jakikolwiek sposób. Bardzo liczą na wsparcie rządowych projektów.
Na co dzień zajmujemy się nowymi technologiami, które są teraz niezmiernie potrzebne zarówno dla polskiej gospodarki, aby ją rozwijać, ale również dla tego, z czym mierzymy się każdego dnia, czyli z gigantyczną transformacją energetyczną, która w tej chwili zachodzi. Można powiedzieć, że taka zmiana była sto pięćdziesiąt lat temu, kiedy ludzkość wymyśliła paliwa kopalne, natomiast w tej chwili jest proces w drugą stronę, odchodzimy od tych źródeł energii. Jest to gigantyczny proces, w którym wymagane są nowe technologie, magazynowanie energii, produkcja energii z O Z E, produkcja biometanu, oczyszczalnie ścieków, które odzyskują zasoby w, w postaci nawozów czy czystej wody.
Mamy w swojej ofercie jako Microsoft taką grę, która nazywa się Minecraft i słowo gra nie jest tutaj odpowiednie. Tak naprawdę Minecraft jest platformą, która przede wszystkim uczy kompetencji przyszłości, uczy krytycznego myślenia, uczy kreatywności, bo tam budujemy, tworzymy różne światy, uczy rozwiązywania problemów, bo tam musimy też w tych światach w jakiś sposób się odnaleźć, rozwiązać problemy, przeżyć.
Polska Izba Informatyki i Telekomunikacji, która zrzesza w swoich szeregach największych operatorów telekomunikacyjnych w Polsce, wychodzi naprzeciw takim inicjatywom, żeby wspierać samorządy w rozwoju sieci na ich terenie, budując zarówno sieci światłowodowe, jak i nowoczesne sieci komórkowe z najnowszą technologią pięć G na czele. Przyjechaliśmy tutaj, żeby się spotkać właśnie z samorządowcami, porozmawiać o tym, w jaki sposób możemy to robić, w jaki sposób operatorzy mogą wyjść naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców oraz też porozmawiać o tym, w jaki sposób sami samorządowcy mogą wspierać firmy telekomunikacyjne w tym, aby cyfryzować ich gminy.